Pokażę Ci teraz serię obrazków i powiedz, ile widzisz tam firm. Dobra, to teraz jeszcze raz. Daj znać w komentarzu, ale nie czekaj do końca filmu. Zrób to teraz. Już w pierwszej serii była jedna firma, a w drugiej serii była jedna firma. A pamiętasz jej nazwy? Napisz w komentarzu. Nie osiągniesz takiego efektu, stosując przypadkowe szablony z Canvy, ponieważ zaburzasz tym spójność i wprowadzasz chaos. W drugiej serii obrazków kolory, czcionka, motyw graficzny były nieco do siebie zbliżone, ale jednak się różniły. Bez spójności nie ma rozpoznawalności.
Jeśli chcesz widzieć więcej podobnych filmów, możesz mnie zaobserwować.